Nie można przejechać, ale nie można przejechać tam w lewo, czy tu prosto? Toledo, stare miasto. Piękne auto. E, siemanko. E, zaczynamy naszą coroczną urodzinową e, traskę. Właśnie Garmin tu się ładuje z punktami na trasie do Toledo. I nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądać po tych ulewach. Mam nadzieję, że będzie taka część gravelowa w miarę przejezdna. A zapomniałem dodać, że start udało się uskutecznić o jedenastej, więc wszystko na czas. Z racji tego, że człowiek trochę niedospany dzisiaj, to będę uderzał w takie sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt watów na odcinku tych stu pięćdziesięciu kilometrów, ale obiecuję, obiecuję i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I miałem siać panikę, że musimy wyjechać z zatłoczonej części Madrytu, bo przeważnie tak to wygląda w godzinach szczytu, ale teraz totalnie nic się tu nie dzieje, więc na luzaka. Kładeczka numer jeden. Trochę słabo, bo moja ścieżka rowerowa jest po drugiej stronie, a ja teraz jadę pod prąd, ale na szczęście nikt z naprzeciwka nie dojeżdża. Zaczynamy pierwszy szutrowy odcinek specjalny, taki zaraz za Madrytem, ale to za dużo nie ma wspólnego z rasowym szuterkiem, bo to jest jakby ścieżka techniczna w parku, albo taki deptak. Okej, w sumie Madryt i Fuenlabrada za nami. Ile jest? Nie patrzyłem. dwadzieścia dwa kilometry. Muszę sprawdzić, co ten Germain chce ode mnie. Jakieś obiekcje składa do mojej traski. Okej. Trochę sobie skustomizowałem trasę, bo strasznie mnie prowadził przez wszystkie takie kręte uliczki tego miasteczka. To mi się nie do końca podobało, bo jednak tam było trochę więcej ludzi niż, niż zakładałem i po prostu skustomizowałem sobie ją trochę. Teraz wracamy na trasę. Już nie będzie narzekał.
Teraz szybkie sprostowanie. Dlaczego taka traska dzisiaj? Bo dosyć, dosyć banalne to jest. Co roku w miesiącu swoich urodzin robię sobie jakąś randomową taką trasę. sto plus tyle, ile mam lat. Dzisiaj niestety trasę namalowałem tak jak namalowałem, czyli położyłem dwa punkty w Kamucie, w Madrycie i w Toledo. Więc wygląda tak sobie, muszę ją trochę korygować. Totalnie nie polecam. Tak, dzisiaj w sumie wyjdzie nam sto pięćdziesiąt kilometrów. Teraz aktualnie mamy porę karmienia. To co pierwszy raz robię, to atakuję jakąś większą traskę. Atakuję jakąś większą trasę z tym radarem od Garmina. Z racji tego, że czasami jadę taką dosyć szybszą drogą międzymiastową, typu dziewięćdziesiąt limit mają tutaj panowie, dziewięćdziesiąt i panie na godzinę, to to się bardzo fajnie przy-, sprawdza, ponieważ wiem, kiedy agresywnie ominąć jakąś dziurę w drodze, trochę wychylając się na jezdnię, albo kiedy się przytulić bardziej do krzak, kiedy bardziej się przytulić do, do barierek, gdy jedzie jakiś większy samochód, albo ogólnie gdy jedzie auto, więc całkiem w porządku. Tak samo testuję sobie nową tą torbę na ramę, która idealnie pasuje w geometrię mojego roweru. No i zobaczymy, czy mnie będzie irytować, czy nie na trasce. I co wylosujemy teraz? Limon. Jesteśmy tuż przed Toledo, więc szybki rocket fuel, doładowanie trochę kalorii i jedziemy dalej. We wcześniejszym wideo dawałem cynę o tym, że były takie podtopienia tutaj i szczerze powiedziawszy, ustalając tą trasę, zastanawiałem się, czy nie będzie tak, że właśnie e, część trasy tej gravelowej będzie totalnie oberwana albo nieprzejezdna. I tutaj mamy przykład, jak to wyglądało, bo jest część drogi, która została podmyta. Jesteśmy jakieś dwadzieścia pięć kilometrów przed, przed Toledo. Ewidentnie tutaj nie było zbyt kolorowo, więc jedziemy dalej eksplorować, badać. Na razie, jakby to powiedzieć, noga podaje. Jedziemy sobie na lajcie. Do czego się mogę przyczepić, to tylko do tego, że mam za wysokie stożki, bo na takich ekspozycjach, e, tutaj na pagórkach jednak trochę zarzuca. Trzeba jednak mocno trzymać kierownicę, żeby, żeby nie miotało mną, ale do udźwignięcia rzecz.
siedemnaście kilometrasków do, do Toledo i wjeżdżamy w kolejnej prowincji Castilla La Mancha. I już tam widać w oddali, tam, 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 tam Toledo. Już jest połóweczka, lekki podjazd. Jak do tej pory moc e, średnia sto czterdzieści sześć. No i jest w miarę spoko. W wielu miastach i takich miejscach e, publicznych można sobie bez problemu nalać wody, więc jesteśmy przed, e, przed Toledo. Muszę tutaj wyciągnąć sobie. Tutaj mam magiczny proszek. Więc e, w jedną stronę w sumie wypiłem półtora bidonu, co nie jest jakimś wyczynem, ale, ale podejrzewałem, że będę pił więcej. Sprawa jest taka, że nie jest zbytnio gorąco. Nie potrzebuję takiej ilości wody. Za chwilę dojeżdżamy do Toledo. E, idziemy na kawkę, jakąś bułę i robimy zawrotkę pewnie. Dobra, woda, woda przygotowana. Te bidony mega petarda. Szczególnie jak masz taką torbę na ramę. Wcześniej miałem bidony, które się wyciągały normalnie do góry i były problem, był problem w trakcie jazdy z wyciąganiem bidonu. Teraz, jak widzicie, mamy takie boczne wyciąganie. Jak na, jak na razie na gravelu to super zdaję sprawę i też podczas jazdy jest bardzo wygodne z tą torbą. W ogóle nie mam jakiegoś dyskomfortu używania tej torby plus bidonu, więc jest super. Tak miało być. Wyjeżdżamy z Bargas, czyli ostatnie większe miasteczko przed Toledo i atakujemy. Ten kościółek, który wcześniej ochrzciłem jakąś, jakimś kościółkiem w Toledo, to była niestety e, budowla w Bargas, więc za wcześnie się ucieszyłem, ale w sumie do Toledo już rzut beretem. Hmm. No ciekawe, bo ta traska nie wygląda jakoś super przejezdnie. No nic. E, będę sprawdzał. Jak coś, to zawrotka.
Ewidentnie coś tu wcześniej płynęło i to bardzo wartko. No nic, zobaczymy dalej, czy to ma sens. Trochę nie uśmiecha mi się tą szybkiego ruchu jechać w stronę Toledo. Albo można tym parkiem przejechać. Dobra, jedziemy parkiem. Ogólnie park był zamknięty, bo ekipa tutaj wycina drzewa. Ale w sumie nie, panowie nie protestowali, jak przeszedłem obok nich, więc uznałem, że jest ok. A podejrzewam, że innej drogi w pobliżu do stania się do Toledo nie mam. Nie można przejechać. Ale nie można przejechać tam w lewo, czy tu prosto? Wygląda na to, że w lewo, więc spróbujemy pojechać prosto. Teraz już nie, nie ściemniam. Tam widać Toledo, stare miasto, więc wydaje mi się, że tą traską będę w stanie tam dotrzeć. No nic, jednak za wcześnie się ucieszyłem. Ten oto piękny budynek. Tak. Stoi mi na drodze. I żeby go ominąć, musiałbym zrobić jakieś piętnaście dodatkowych kilometrów, czego mi się, szczerze powiedziawszy, nie chce robić. Więc plan jest taki, że następnym razem zaplanuję lepiej traskę i chwilę sobie tutaj pochilluję, zjem co mam zjeść, napiję się wody i pargas. W tej miejscowości odpocznę sekundę, zjem może i siądę na jakąś kawkę. E, zaraz zobaczymy, w którym miejscu udało mi się utknąć. Tu jest Toledo, tu jestem ja. Więc po prostej to jest jakieś cztery kilometry, ale z racji, że mamy tutaj dosyć ruchliwą drogę, jak widać, ciężko to będzie przeskoczyć, a wszystkie tutaj trasy dostępne są obwarowane albo znakami, albo po prostu zamknięte. Nie chcę się narażać żadnemu tutaj lokalnemu rolnikowi. Więc nic, trudno. Zrobimy tą trasę jeszcze raz pewnie.
Ale jak do tej pory jechało się bardzo fajnie. Taki protip, że bardzo trzeba uważać, jeżeli jedziemy sobie ścieżką rowerową i planujemy wjechać na drogę, bo kończy się ona, albo planujemy na przykład przejechać przez pasy. Oczywiście Bóg przykazał, powinniśmy się zatrzymać i przeprowadzić rower. Wszyscy tak robią, ustalmy to. O czym powinniście pamiętać w Hiszpanii? O tym, że tutaj kierowcy nie są penalizowani tak bardzo jak w Polsce za to, że nie przepuszczą pieszego. Więc to działa w dwie strony, bo często oni nie przepuszczają, często piesi wy, jadąc, ja jadąc autem wymuszają na mnie wyhamowanie, mimo tego, że mam zielone, oni przechodzą na czerwone, więc to działa obustronnie i, i tak, i nie ma co się nastawiać, że przeciętny hiszpański kierowca puści was na pasach. Bardziej bym powiedział, że jest to rzadkością, więc na, tej, na tym odcinku tych sześćdziesięciu kilometrów, czy tam siedemdziesięciu, zdarzyło mi się to parę razy, z tym, że ja wiedziałem, że tak będzie i zdążyłem przewidzieć sytuację i wyhamować po prostu. A i co więcej, właśnie się zorientowałem, że wymaksowałem sobie I S O w aparacie, więc ostatnie dwa filmiki pewnie będą przepalone bardzo. Czy ja chcę coś zjeść w Burger Kingu? Chyba wolę tradycyjną hiszpańską bułę. Jednak uległem. Bałem się, że będzie taka sytuacja, jak tutaj często ma miejsce na wsiach, że dojadę do Bargas i nie znajdę nic ciekawego do jedzenia, a, a Mac wygląda na coś, co nie zrobi mi krzywdy. Więc smakujemy. Tu, tu jest jakaś druga kolejka, ale jednak chciałem być cwańszy i niestety pani mnie zlała. Więc idę z podkuloną głową czekać do tej kolejki. Hola, buenas.
Hola, te vamos a atender hoy porque tenemos poquito, ¿vale?
Hola.
Pero el próximo día no podemos atender en bici, solamente coche.
¿Por qué? ¿Y puedo entrar con bici dentro de tienda, sí o no?
Eh, lo único que tiene que dejar la bici, pues si quiere dejarla en la terraza o algo, pero dentro.
No, no puedo, esta bici vale como un coche y no puedo dejar uh, fuera, disculpa.
Ya, pero es que dentro no puedo atenderla. Vamos, si quieres la atiendo hoy por Macauto, pero solamente hoy, ¿vale?
Vale, gracias.
Vale, dime qué quería.
Max, Mac Extreme, por favor. Doble.
Una, una McCream Bacon con patatas y Coca-Cola.
Sí.
¿Algo más?
No, esta.
Efectivo o tarjeta.
E, tarjeta.
Le cobramos por la última ventanilla un total de once con veintiuno, el pedido es sesenta y dos.
Muchas gracias.
A ti.
O, pani powiedziała, że jest opcja taka, że nie mogą przyjmować e, rowerzystów tutaj e, w drive'ie makowym, ale zrobiła dzisiaj mi wyjątek. Buenas, hola. Muchas gracias. Adios. Ok, mamy zestaw. Pićko. Mam nadzieję, że to nie jest cola zero. Nie. To, z czym się tutaj często spotykam, to to, że bary bardzo często, gęsto są zamknięte. I... A, no i, i to właśnie taka była, często jest taka zabawna sytuacja. Ostatnio byliśmy w Sewilli i byliśmy w stanie nic zjeść, bo była godzina poobiadowa i przedkolacyjna. Kluczyliśmy od miejsca do miejsca, chcieliśmy zjeść coś normalnego, nie takiego fast fooda, jakiego ja dzisiaj jem. I się nie dało. To jest bardzo cienkie tutaj. Chciałem coś sobie zjeść, nie tylko na tych żelach jechać i na izotoniku, żeby jutro na przykład być w miarę takim rześkim. Piękne auto. Tak się zastanawiałem, prawdopodobnie gdyby nie było tych powodzi, bezproblemowo bym sobie dojechał tą moją wytyczoną trasą, ale naprawdę to wyglądało słabo i ogólnie był zakaz wjazdu oflagowany przez lokalną policję, który zignorowałem, ale później poszedłem po rozum do głowy, jak zobaczyłem, jak, jakiej skali są tam zniszczenia i osunięcia ziemi. Totalnie nie miało to sensu. Ja mam trzydzieści ósemki opony i masakrycznie się zapadałem w piach. Zero przyjemności z jazdy, ból i cierpienia. Pojedzone. Jedno jest pewne, z głodu na pewno nie umrę. I mamy kolejne siedemdziesiąt pięć kilometrów przed nami teraz do Madrytu. Atakujemy z powrotem na Madryt. No i żeby być tutaj ścisłym i konkretnym, spod Toledo w tą stronę, w stronę Toledo jechało się w miarę w porządku. Trochę był ten boczny wiatr, ale było trochę zjeżdżania. Teraz e, skończy się rumakowanie i będę musiał trochę podrałować pod górę. Jednak w tej miejscowości mieli otwartą restaurację. No trudno. Już za późno Mak wjechał. Czy mówiłem wcześniej, że wiatr wiał boczny? Jakby w tą stronę wieje z każdej strony. To jest jakby wszędobylski wiatr.
Ten graficiarz Horus to bardzo płodny artysta, już którąś tu wrzutę widzę po, po drodze. czterdzieści sześć kilometrów zostało do Madrytu. Udało się dotoczyć jakoś do Madrytu. Właśnie wjechałem. Na jakichś ostatnich pięciu kilometrach zacząłem dostawać takiego mocnego skurczu prawej łydki. Ale jakoś się rozciągnąłem i, i już działa. Przejeżdżałem przed chwilą koło Maka i od ostatnich pięćdziesięciu kilometrów go pamiętam. Prawdopodobnie nie ponowię go przez jakiś dłuższy czas. Podsumowanie dzisiejszej traski jest sto czterdzieści sześć kilometrów. Nie dojechałem do Toledo, byłem jakieś cztery kilometry od miejsca, w którym chciałem się zatrzymać, ale za to stestowałem trasę gravelową, która okazała się przez ostatnie opady nieprzejezdna <clears throat> i zamknięta przez policję. To wyglądało w ten sposób miasto, czyli tak dosyć mało przyjemnie. Później było, była międzymiastówka, jakaś wioska i międzymiastówka, więc tak mało spektakularnie. Ta końcówka, gdzie chciałem się dorwać, dostać do, do Toledo. I miałem nadzieję, że łamiąc niektóre zakazy uda mi się to zrobić, ale finalnie ściana i wiedziałem, teraz jest godzina, która jest dziewiętnasta szesnaście. Mam zachód tutaj będzie za, za godzinę, więc prawdopodobnie gdybym próbował jeszcze się dostać do Toledo, na tą przysłowiową kawę, nie wyrobiłbym się do Madrytu przed zmierzchem, a co, zna, co, co by było bardzo słabe, bo nie mam lampki frontowej, jak wcześniej już mówiłem. Ogólnie radar super sprawa, torba, przez to, że jest mocowana w tylu punktach, jak widzicie, jest mocowana w tylu punktach, że no nie ma opcji, siedzi tak e, stabilnie. Jestem bardzo zadowolony i w ogóle nie było takiego uczucia, że, że ją mam. W sensie nie była doładowana jakoś bardzo. Może było tam ekstra jedno, je, jeden kilo. Więc tak, jestem na, totalnie na plus. Na takie wyprawy, jak sobie jeżdż, będę jeździł w okolicach stu pięćdziesięciu kilometrów dziennie, totalnie będzie wystarczyć, albo nawet na taki dłuższy couchsurfing. Planuję coś takiego zrobić na Walencję. Może się uda jeszcze w tym roku. Muszę na pewno trochę poatakować te dłuższe dystanse, bo nie czuję się tak super wygodnie na tym rowerze. Trochę mi tutaj spięło bark, więc nad tym trzeba będzie popracować.
Trochę się rozjeździć jeszcze. No ale główny cel na dziś, którym nie było de facto dojechanie do Toledo, ale było przełamanie tych stu trzydziestu kilku kilometrów. Udał się. Jestem pięćset metrów od domu. Kończymy i dzięki wielkie. Pa!